Co jak co, ale Niemcy potrafią w szybkie kombi, a to auto to kolejny tego przykład. W 2017 roku na targach motoryzacyjnych w Genewie Alpina, ta od BMW, nie to francuskie Alpine, zaprezentowała nowy model B5 Touring bazowany na BMW serii 5 G30. Z zewnątrz nie mamy tutaj zbyt wielu zmian w porównaniu do bazowego auta. Z przodu jest to zmieniona dolna część zderzaka, z boku są to 20-calowe aluminiowe felgi, które podobno zaoszczędziły aż 3 kg. Zaobserwuj mnie po więcej i lecimy dalej. A z tyłu również zmodyfikowany zderzak z czterema chromowanymi końcówkami wydechu. Do tego jako opcję można mieć te charakterystyczne dwa cienkie paski po boku z napisem Alpine, które moim zdaniem wyglądają bardzo ładnie. W środku znajdziemy lepszej jakości skórę, do tego zestaw niebieskich zegarów, który jest charakterystyczny dla każdej Alpiny, no i zmieniony znaczek z BMW na właśnie Alpina. Największe jednak zmiany zaszły pod maską, gdzie to 4,4 litrowa V8 produkowała teraz 600 koni i 800 Nm, a to dzięki zmienionemu dolotowi, ulepszonemu chłodzeniu, dwóm twin-scrollowym turbosprężarkom firmy Garrett i odświeżonemu ECU. Te zmiany sprawiły, że auto rozpędza się do setki w 3,6 sekundy, a maksymalnie pojedzie 325 km na godzinę. Moim zdaniem jest to jedno z najlepszych kombi, jakie można było dostać na rynku, zwłaszcza jak ktoś jeździ dużo po autostradach, a dokładnie to tych niemieckich, bo auto wygląda bardzo elegancko, jednocześnie niepozornie, ponieważ dla niewprawnego oka nie ma tutaj tak naprawdę wielu szczegółów, które mogłyby zdradzać, co to auto tak naprawdę oferuje. Z minusów jest ono niestety nie najtańsze i no nie tak łatwo dostępne jak chociażby podstawowa seria 5.